Witajcie w kolejnym odcinku Jak wygrać z bukmacherem. Dzisiaj przygotowałem dla Was nie trzy mecze, tylko więcej. Pomyślałem, że trzeba zagrać na Lecha, który gra w Lidze Konferencji Europy, bije się o ten ćwierćfinał. Jedni mówią, że już jest jedną nogą, drudzy mówią, że hola hola, trzeba uważać, ponieważ gramy teraz na wyjeździe, na niebezpiecznym terenie. Murawa, wiadomo, nie jest naturalna, no i boisko jest bardzo duże, szerokie, 68 metrów, więc to różnie może być, ale powolutku. No dobra, jak już jesteśmy przy Lechu, no to zaczynamy. W czwartek Lech Poznań zagra rewanżowe spotkanie. Ja tutaj proponuję tylko dla kibiców Lecha Poznań, dla sympatyków Kolejorza, żeby zagrali dwójeczkę. Lech Poznań jeszcze w tym sezonie nie wygrał na wyjeździe żadnego meczu w europejskich pucharach, czy to było w kwalifikacjach do Champions League, czy do Ligi Europy, czy do Ligi Konferencji Europy, bo pamiętamy Karabach, pamiętamy Dundelage, pamiętamy Reykjavik, pamiętamy Dinamo, później faza grupowa Ligi Konferencji Europy to porażka Villarreal, później dwa remisy Hapoel i Austria Wiedeń, no i faza pucharowa w Norwegii również remis. Tak więc Lech jeszcze nie wygrał. I dlaczego mówię, że to powinni kibice Lecha Poznań postawić na dwójeczkę? Ponieważ jeżeli Lech wygra, będzie duża radość podwójna, tak, że ich drużyna wygrała, ale również dlatego, że awansowała. A jeżeli nie wygra, ale zremisuje bądź przegra tylko 1-0, albo tam dwoma bramkami, ale będzie dogrywka i karne i Lech awansuje, to kibice Lecha nie będą tak bardzo wkurzeni, że przegrali pieniądze, ponieważ ich ukochany klub awansuje dalej. Zatem takie proponuję wygrać właśnie z tym bukmacherem. Jak nie tak, to inaczej. No i przechodzimy już dla wszystkich kibiców. W piątek wybieramy się do Polskiej Ligi, do Radomia. Można powiedzieć derby Mazowsza, mecz przyjaźni na trybunach. Radomiak podejmie Legię Warszawa. Radomiak jest już w kryzysie, dwie porażki i to takie naprawdę bolesne, ponieważ najpierw z Zagłębiem Lubin w Radomiu, wiadomo, przed własnymi kibicami jest to porażka, a później w Kielcach podczas Świętej Wojny, można tak to nazwać, przecież porażka z Koroną, wygrywał Radomiak, bo już w piątej minucie objął prowadzenie, jednak w końcówce stracił bramkę na 2-1, no i bez żadnego punktu wyjechał z Kielc. W bardzo słabych nastrojach są kibice i w ogóle cała drużyna w Radomiu.
No cóż, przełamią się na Legii? No chyba nie, Legia potrzebuje punktów. Legia cały czas myśli o tym, że dogoni Raków Częstochowa. Legia jeszcze w tym sezonie nie przegrała, w tej rundzie, w tym roku jeszcze nie przegrała. Jest na fali, ponieważ wygrała 3 mecze z rzędu i wydaje mi się, że Legia tutaj wygra śmiało, dwójeczkę można postawić, duży kursik, bo w okolicach 2,20. No i ta porażka może zadecydować o tym, że trener Lewandowski zostanie zwolniony z Radomiaka. Przechodzimy do kolejnego dnia, jest to sobota. Wyprowadzamy się na zachód, Niemcy. Borussia Dortmund będzie podejmować FC Koeln. Borussia po bardzo dobrym początku miała 10 czy tam 11 wygranych z rzędu. No i przyszły teraz takie mecze trochę słabsze. Najpierw, znaczy no nie trochę, tylko bardzo słabsze. Najpierw porażka na wyjeździe z Chelsea w rewanżowym meczu o awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Porażka 2-0 i odpadli z europejskich pucharów. Borussia odpadła. Później derby Zagłębia Ruhry, gdzie grali u siebie z Schalke. No i na wyjeździe grali. No i tam był remis 2-2, więc po tak doskonałej serii zwycięstw przyszły teraz dwa mecze bez wygranej. No i uważam, że teraz się przełamią, też jest duży kursik. No i wygrają akurat. Koeln to jest taka drużyna, która ma 7 punktów przewagi nad strefą barażową, więc już można powiedzieć, że to jest taki średniak, nie gra o puchary, raczej się utrzyma, a Borussia pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna gra, liczy się jeszcze na ten moment o to, żeby wygrać ligę. W tej chwili ma 2 punkty straty do Bayernu Monachium, więc to jest bardzo mało, więc tam się liczą walce. Więc tutaj typujemy na Borussię Dortmund. No i przechodzimy do niedzieli, czy to też sobota, już nie pamiętam. Przechodzimy dalej na zachód, do Włoch. Gorąca Italia, Udinese podejmować będzie Milan. Tu taka sama sytuacja, Udinese o nic już nie gra, można powiedzieć, że zakończyli sezon sobie, na pewno się utrzymają, na pewno nie zagrają w europejskich pucharach, a Milan dąży do tego, żeby znowu być w tej pierwszej czwórce, czyli że zagwarantują sobie udział w następnej edycji Champions League. Jednakże Milan ma teraz malutki kryzys i wydaje mi się, że właśnie z Udine się przełamią. Milan nie wygrał od 3 spotkań.
Raczej nie powinni sobie czerwono-czarni pozwolić na kolejny taki mecz, więc też jest bardzo duży kursik, też w okolicach 2,30, zatem tutaj można też postawić dwójeczkę na Milan. Duże kursy, jak widzimy w każdych w tych spotkaniach. Zatem wygrywamy w ten weekend dużo pieniędzy z bukmacherem, czego Wam wszystkim życzę. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć.